Zadanie siódme. Na miesięczną pensję sprzedawcy składa się stała kwota 1000 zł i 5% wartości sprzedanego towaru. Zdanie pierwsze do sprawdzenia. Wartość wynagrodzenia wyraża następujący wzór, gdzie x oznacza wartość sprzedanego towaru. Myślę, że zauważyłeś, że sprzedawca ma gwarantowaną pensję 1000 zł, ale do 1000 zł dolicza się 5% wartości sprzedanego towaru. 5%, czyli 5 setnych z x, gdzie x oznacza wartość sprzedanego towaru. I widzimy, że te dwa wzory są różne. Ten wzór jest prawdziwy, więc zaznaczamy fałsz. Zdanie drugie. Mamy wzór, który opisuje pensję naszego sprzedawcy i chcemy, żeby ten wzór, czyli wartość, która się pod nim kryje, była nie mniejsza niż 2000, więc większa bądź równa niż 2000. I teraz rozwiązujemy taką nierówność. X zostawiamy z lewej strony, ten 1000 przeniosłem na stronę prawą, zmieniłem stronę, zmieniłem znak. 2000 minus 1000 to 1000. Mnożymy to przez 20, albo inaczej dzielimy przez 0,05. Oba te sposoby dadzą nam wynik, czyli x jest większy, równy od 20 tysięcy. Więc tutaj zaznaczamy prawdę, tak? Sprzedawca powinien sprzedać towar przynajmniej na taką kwotę, ale może być kwota większa. Zdanie trzecie. W miesiącu, w którym sprzedano towar za 18 tysięcy złotych, pensja sprzedawcy wynosiła 1800 złotych. Mamy wzór, który opisuje nam pensję, więc w miejsce x tutaj należy wstawić wartość sprzedanego towaru, czyli 18 tysięcy. Więc wstawiajmy. Widzisz, to jest ten nasz x. Dalej to są same rachunki, trzeba wymnożyć, dodać, poskracać i otrzymujemy wartość 1900 zł. Niestety to nie jest ta wartość, czyli zaznaczamy tutaj fałsz.